Hej. W swoim życiu widziałem różnych kolegów, którzy gdy nie mieli nic, byli potulni jak baranki. Gdy nagle coś tam zarobili, te pieniądze zaczęły gdzieś tam im lecieć, to niektórzy mówią, że pieniądze zmieniają, a ja twierdzę, że pieniądze pokazują, jacy oni są naprawdę. No bo jeżeli nie mieli złotówki, no to on musiał być potulny jak baranek, ale jak już coś tam dostał do ręki, to to po prostu całkowicie inny człowiek. To nie był inny człowiek, to po prostu był ten sam człowiek, tylko otworzył się bardziej i pokazał, jaki jest naprawdę. Tak samo jest z kobietami. Więc, bo to są <laughs> tak samo tacy, to są takie same osoby jak, może nie takie same, ale